Szczecinecki Lions Club po raz kolejny wsparł uchodźców z Ukrainy, którzy przebywają na terenie powiatu. Poprzednio członkowie klubu pomogli starostwu w przygotowaniu schroniska przy ulicy Artyleryjskiej na wypadek konieczności przyjęcia kolejnej grupy sąsiadów w potrzebie.
Nie tak dawno mieliśmy duży transport sprzętu zorganizowanego przez Lions Club Szczecinecki, tapczany, wyposażenie, stoły, krzesła, później dodatkowe wyposażenie do naszego schroniska, które mamy zorganizowane przy ulicy Artyleryjskiej, takie miejsca do relokacji uchodźców, jeżeli oczywiście taka potrzeba będzie, a więc ciągle mamy to wsparcie od ludzi dobrej woli i cieszę się ogromnie, że właśnie w dniu dzisiejszym możemy również w taki symboliczny sposób przedstawić i przyjmować to, co zostało zorganizowane przez Szczecinecki Lions Club. Bardzo serdecznie Państwu za to wsparcie dziękuję.
Tym razem filantropijna organizacja przekazała biurka, komputery i stół do ping-ponga, z których będą mogli korzystać mali goście z Ukrainy przebywający w schronisku młodzieżowym w Szczecinku.
Zygmunt Bauman, jeden z najznamienitszych polskich filozofów naszych czasów, powiedział, że bezczynność byłaby wyznaniem bezradności, a bezradność uwłacza ludzkiej godności. I myślę, że odruchy, które nami kierowały, wyposażając po pierwsze schronisko, po drugie salę do nauki, to są odruchy, które mają być zaprzeczeniem bezradności.
Cieszę się, iż możemy pomóc. Możemy pomóc przede wszystkim dzieciom, aby ułatwić im pobyt tutaj, te komputery, które będą służyć nauce, te trochę normalności.
O wspomnianą normalność od początku konfliktu za naszą wschodnią granicą dbają również wszystkie podległe powiatowi jednostki. Dzisiejsza konferencja była więc okazją do złożenia podziękowań zaangażowanym w pomoc, szczególnie pracownikom Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, a także poradni psychologiczno-pedagogicznej.
W naszym schronisku przy ulicy Kościuszki zamieszkuje 82 osoby do wczoraj, dzisiaj mamy 81. Ktoś wyjechał. W tym 38 dzieci. Tych dzieci jest naprawdę dużo i te dzieci trzeba czymś zająć. Te dzieci też poszły już do szkoły, te dzieci też mają tutaj w schronisku prowadzone zajęcia popołudniowe. To są zajęcia plastyczne, nauka języka polskiego, to są zajęcia muzyczne. Więc no, cały czas staramy się jakoś tymi dziećmi się zająć na tyle, żeby zapomniały o wojnie, która w ich kraju no, niestety cały czas trwa.
Ale podziękowania należą się przede wszystkim mieszkańcom, którzy wciąż pomagają ukraińskim gościom.
Dziękujemy również wszystkim osobom, które przynoszą tutaj dary do schroniska. To są nasi mieszkańcy i ze Szczecinka, i z okolic. Są takie osoby, które poświęcają część swojej pensji na to, żeby dokonać zakupów i przynosić tutaj po prostu konkretnym rodzinom potrzebne dla nich rzeczy. To są i posiłki, to jest i odzież.
Także serdeczne podziękowania dla wszystkich tych osób, które nas tutaj odwiedzają i przynoszą co tylko mogą. Dziękujemy za ich dar serca.